A się kurwa tarcza piłuje. Osłona! Siemanko, witajcie w dzisiejszym odcinku. Z tej strony Łukasz z kanału Muzyk na Gospodarstwie. A czym my się dzisiaj zajmiemy? Słuchajcie, będziemy kontynuować Będziemy kontynuować rozbieranie sześćdziesiątki. Mam w planach dzisiaj tą kabinę dźwignąć. Kurde, jak Pan Bóg przykazał. I wyjechać z wolnicą. Jak widzicie, trochę śniegu nasypało. Trochę dużo nawet bym powiedział. Przez całą noc. Uff. Także to się odśnieży. A ty co? Co ty tam wpierdzielasz znowu? Daj, daj. O, o, matata. O. Ja sobie odśnieżę. Ja sobie odśnieżę. I pójdziemy, pojedziemy. Fajnie, że ktoś przyjechał odśnieżyć, nie? W sumie po co odśnieżać, jak i tak zaraz zawieje. A tak przynajmniej dziur nie ma, nie? <laughs> Może jak wyjadę na powiatówkę, to będzie lepiej. <laughs> Nic, nic kurwa bardziej mylnego, Łukasz. Ale to chyba jakiś pług chociaż jechał. Nie, no patrzcie, droga powiatowa luks. <laughs> Przynajmniej jest odśnieżone. Jesteśmy. Kurde, śniegu po kostki. A tu co? A kuku. No nie, kurde. Nawiało pod dziurami. Śniegu na narzędzia. No, a się samo nie chciało zrobić przez tydzień.
Meanwhile.
Oparł się. Dobra. Okej. O! O. I cyk. O tak. Dobra.
Co to? Na razie to damy tutaj. O, niech leży. O, no nic, kurde, trzeba zadziałać trochę. No. Tu. Tu lewarowałem do góry. Tu dla równowagi coś się podłożyło. Trzeba to będzie jeszcze, jeszcze podnieść, bo ni chuchu to nie wyjdzie tak. No i tu sobie zaraz, kurde, będziemy drutować. Czyli B H P na najwyższym poziomie. Przyniosłem lewarek. O, lewarkiem sobie to podjedziemy. Z drugiej strony zablokujemy. Kurde i no, jak nie jebnie, <laughs> to będzie dobrze. Myślałem, czy by tam nie użyć tej belki u góry i wiecie, w, kołowrotka takiego wielokrążka, czy jak to się tam nazywa. Ale musiałoby to być chyba idealnie w połowie kabiny. To raz. A druga sprawa jest taka, że no, kabina trzysta kilo waży. Ja nie chciałbym przesadnie obciążać tu tych belek, bo właściwie to nie wiem. Mniejsza o to. Tak zrobię. Może nie poleci do góry. Może nikogo nie zabije. O! Tak się tutaj da. Trzeciego nie dam, kurwa. Jakieś dechy zaraz się tu pierdyknie. O. Jakby to było. O, nawet nie trzeba desek. No nic. Raz kozi śmierć. No idź do góry. Jak nie zeskoczy, to będzie dobrze. Idzie. Idzie. Kurde, elegancko idzie. Nie spodziewałem się, że tak dobrze to pójdzie. Na razie. <laughs> Dobra. To nie powinno chyba zjechać, co? Czekajcie, bo to... Żeby mi to tu nie... To by trzeba teraz było zablokować czymś. Żeby mi to nie pozjeżdżało. Ale jaja. Jeszcze kurna kawałek? Albo nie. Nawet kurna nie. Bo to tu za małe będzie. To bym musiał tą kabinę aż tyle podnieść. Właściwie to by trzeba było po przekątnej podnosić. Spróbujemy ją podnieść po przekątnej. Coś tu muszę podłożyć.
To najlepiej tu by było. Ja sobie tu podłożę takie coś. I nawet jeszcze może te dwa kliniki. I teraz powoli opuścimy. Jak to nie, jak to nie piznie. A, tak wydaje się być, że tak powiem, chujowo, ale stabilnie. Na razie nic nie trzeszczy, nic się nie wygina. Może faktycznie uda się to zrobić. I z tej strony trzeba lewarkować do góry. Jako tak to wymyśliłem. Może nie będzie tak źle. Dobra. O kurwa, coś jebło. Kompletnie nie wiem, co to było. Szczerze mówiąc. Ja bym to tu podklinował też czymś. Dla świętego spokoju. Może. Już nie mam takich klocków. Muszę sobie iść najpierw naciąć klocków. Coś i... No kurde, też by szło na pół w sumie. Ale czy to potem będzie stabilne? No dobra, przetniemy jeszcze na pół. Łukasz, ale żeś na pół przeciął. <laughs> No wiecie, to jest ta słynna mniejsza połówka, a to jest ta większa połówka. Zrobimy tak. Słuchajcie, to się teraz opuści. Powoli. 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 O. I co? Siedzi jakby chciało, a nie mogło.
No bo na cztery lewarki to lewarować. No, a ile aut jest w domu? Zasadniczo, kurde, dwa moje, jedno ojca, trzy lewarki plus ten. Cztery lewarki w każdym rogu. To będzie to. Tylko Łukasz, tu trzeba kurna lewarować jeszcze dobre dwadzieścia. No to dwadzieścia centymetrów trzeba podnieść. Op. Dobra. I zobaczymy, jak się teraz to wygląda. O, to się coś dźwigło. To się rozjechało. To z tamtej strony teraz trzeba podklinować. No. To by trzeba było teraz podklinować. Zaś. Znowu. Nie zaś. Okej. Może tu by szło tym dźwig podnieść, kurde, troszkę. Tym dziadostwem. Tu jakieś gumy odpadają. Jakieś takie historie tego typu. Jakby tu klina wpierdzielić. To chyba też będzie ok, nie? Patrzmy. No, git. Dobra, ja to tak tu zostawię. Łukasz, co ty odpier... Nie wiem, ale jak to wyjdzie, to znaczy, że to nie był całkiem głupi pomysł. A nie drgnie. O kur... Co to było? Tamten lewarek spadł? Nie wiem, co się stało. No, ta kabina stoi stabilnie raczej. Tu niestabilnie chyba jest. Za bardzo. Nie no. Nie podnosiłem już wyżej tej kabiny. W międzyczasie mi się ściemniło na dworze. O. Takie uroki zimy, wiecie. Szybko się robi zim... zimno. Nie, zimno też. Szybko się robi ciemno. Słuchajcie, kurde, co wymyśliłem. Bo podniosłem to na tyle. Ogólnie, żeby to miało ręce i nogi, to... Czekajcie, już się zasłaniam.
To musiałoby być aż na tej wysokości. A ja nie mam tego jak podnieść, bo tu już mi później ten lewar nie wchodzi. Jest za gruby. Te samochodowe lewarki też, ten, którym się fajnie podnosi, to jest, to on też tu nie wejdzie. A tam tymi strach podnosić, bo one są jakieś takie mało ruchliwe tutaj i, i mi ta kabinę odpychają i tak dalej. Więc wymyśliłem, że po prostu taki kawałek sobie tutaj, co zrobię? O? <laughs> Wytnę. <laughs> Tak? Serio mam zamiar wyciąć kawałek błotnika. Wiem, że część z was powie: Łukasz, co ty robisz? Pojmało cię! Tak się nie robi. Słuchajcie, no nie będę kurde kombinował. Nie będę kombinował, tylko po prostu zwyczajnie w świecie to urżnę. A to niedużo, bo patrzcie, to wystarczy tak tu, o. O, to, to, to. Tak. Tak wystarczy taki kawałek tego plastiku wyrąbać. Jak później opuszczę tą kabinę znowu z powrotem, nie będzie wcale takiej dziury. A jak chcę tutaj zrobić zabudowę, to to kompletnie w ogóle nie będzie miało żadnego znaczenia. Więc myślę, zamiast po prostu podnosić i kusić los, to to urżnę i będziemy mieli elegancki dostęp do zwolnicy. Kurde, no. Chyba o to chodziło, nie? Żeby zrobić dostęp do zwolnicy, nie ściągając kabiny, ani nie rozwalając tego tutaj. Bo wiecie, wolę to tam wyciąć kawałek, niż tutaj całe to uszczelnienie robić od nowa. Bezpieczeństwo i higiena pracy przede wszystkim, dlatego zawsze takie rzeczy róbcie w okularkach. Kurde, czy to pójdzie w ogóle? Twarde. Kuźwa, ty, a to jest stal. A kurna. Tu są kompozytowe błotniki, ale tu to jest kuźwa stal. <laughs> Ja sobie wziąłem kurna brzeszczot do drzewa i się zastanawiam, czego to nie idzie. A to jest normalnie stal. I tu jest skręcana z tym. Także tu, tu też jest stal. No. Czyli błotniki w zasadzie kompozytowe są tylko z wierzchu i tu z boku. A to jest stalówka. O, patrzcie. Idę po inny brzeszczot. Dobra, teraz mam ten poprawny brzeszczot i zobaczymy, czy to pójdzie, czy nie.
Ja, by nie szło fleksą uciąć po prostu. Przyniosłem wiadro wody, bo to wiecie jak... Nie chciałbym tego z dymem puścić. W razie czego, żebyście nie mówili, że tnę, robię takie rzeczy bez wody. Ech. Z racji tego, że to się nie nadaje, to spróbuję fleksą podciąć. Zobaczymy. Ale to resztę się... Już widzę w komentarzach ten szum. A czemu to zrobiłeś? Nową kabinę tniesz już. I ten trzask pękających dół. Ale słuchajcie, no kurde, moja kabina. Ja taką mam wizję, tak to zrobię i, i nie będę się tutaj, kurde, cipał po szczypie z tym. Może się kurna tarcza piłuje. Osłona! Coś tutaj osłona jest nie halo. Kurde, luźna osłona, ja cię kręcę. Ach! B H P jak cholera. Patrzcie. No. Panowie, patrzcie. Kurde, elegancko ucięte. A tu się jakiś mam zadzior zrobił, ale to... No i teraz... Czekajcie, gdzie to jest? Patrzcie, taki kawałek odciąłem. Nieduży. O. Żeby się promień tutaj tej pochwy zwolnicy zgadzał z kabiną. No i teraz praktycznie, panowie, można już bez podnoszenia, jeszcze może jakieś dwa centymetry, ale to dwa centymetry, wiecie, dwa centymetry podnieść to już nie trzydzieści. Także myślę, że zaoszczędziłem sobie trochę czasu. Zaoszczędziłbym więcej, jakbym od razu zdjął kabinę całą, no ale to kto to wiedział. Jakby ktoś pytał, to na lewarkach nie da się podnieść kabiny tak, żeby zdjąć zwolnicę. A może się da, ale no jest takie to trochę, kurde, wiecie, nie halo. W sensie ja się bałem, że mi to pierdyknie. Może jakby to robiło dwóch, po skosie podnosiło czy coś, albo jeden patrzył, jeden drugi asekurował, to by było może dara, dałoby radę. Kołowrotkiem na pewno by dało radę podnieść, no ale też nie, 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 nie wiem, ile tabelka utrzyma. Myślę, żeby spokojnie utrzymała, ale to lepiej nie, lepiej nie robić takich wyczynów kaskaderskich.
No i słuchajcie, to tyle, kurde. To by było na tyle. W następnym odcinku zdejmiemy zwolnicę już. Wymienimy uszczelniacz, założymy z powrotem i, i tyle będzie. Dobra, koniec tego nagrywania na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.